Siemano, siemano, witamy Was ze słonecznej Warszawy.
Siema.
Dzisiaj mamy dla Was taki nietypowy odcinek, niezwiązany z piłką nożną, ale tak jak mówiliśmy na samym początku, jak zakładaliśmy kanał, że nie zawsze będzie piłka. Dzisiaj jest ten dzień właśnie, że jest ten dzień nie zawsze. Chcemy przełamać swoje... Chcemy się przełamać po prostu. Wejść trochę w interakcję z ludźmi. Przede wszystkim nasz introwertyk Kacper będzie dzisiaj miał duże wyzwanie, ale myślę, że damy radę.
No jest, no dobra, dobra.
Dodam tylko, że nie będziemy robić tego za darmo.
Mamy stówę.
Do wygrania jest 100 zł. Mamy generalnie jest 4 na 4 pole. Mamy 16 zadań. Jeżeli zrobimy minimum 12, stówka ląduje na nasze konto.
Od naszego kamerzysty oczywiście.
Tak, od naszej operatorki, sponsorki. Co tu dużo dodawać? Zapraszamy Was do odcinka.
Lecimy.
Lecimy.
Idziemy na Nowy Świat, tak?
Możemy tu się przejść już.
No zobacz.
Dobra, zaczniemy od tego, że mamy parę takich zadań. Widzicie je w dół ekranu, ale mamy tutaj panów z służb mundurowych. Spróbujemy ich przeatakować. Może nam pomogą. Gdzie, kurwa, będzie jeździł tym kurwa motorem.
Generalnie taką młodzież fajnie było szukać, nie?
A niekoniecznie właśnie.
Co ja mam kurwa z babcią 60 lat zagrać 3 po 3?
No kurwa. Najlepiej. Patrz, ja tu dobijam do pana. Dzień dobry panu. I czy mógłby nam na przykład pan nam pomóc w jednym zdaniu, chociażby zasubskrybować nasz kanał Weekendowi? Interesuje się pan piłką?
Obawiam się, że nie pomogę.
Nie?
Nie pomoże pan?
Niczym?
Dobra.
Sorry.
Dzięki.
Dobra, lecimy dalej.
Tak myślałem. No dobra, pierwsza próba nieudana, ale już jesteśmy przełamani. Czekaj, musimy iść, gdzie jest Nowy Świat? Nie tu, nie w tą stronę idziemy w ogóle.
No nie no, tam, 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 tam.
Tam, nie? No to musimy iść tam, bo tutaj będzie dziadostwo stare takie.
Musimy się cofnąć całkowicie. No.
Pies ubranko ma? Nie ma. A szelki to jest ubranko? Kurwa. Na samo przemieszczanie będziemy dużo czasu tracić.
No.
No i tutaj może, tutaj jest kurwa nadzieja. Wszyscy w takim korpo pośpiechu gdzieś mkną kurwa do kościoła. Jest bardzo mało młodzieży.
Jest niedziela.
No właśnie.
13. Pogoda nie sprzyja. Ja po śląsku, pogoda nie sprzyja.
Pogoda sprzyja bardzo.
Myślę tak generalnie teraz, żeby właśnie znaleźć kogoś takiego młodego, ewentualnie kogokolwiek, nawet nie musi być jakiś młody, żeby potrafił grać 3 po 3. I zagramy o tą subskrypcję wtedy.
A mogą być fioletowe? Kurwa.
Kur.
Już kurwa w dupę jebana.
O, idę do tego.
<laughs>
Dawaj do tego, zapiję coś tam, coś tam. No teraz reklamą. 3 po 3 z nią zagram.
Dobra.
Pan Pierog. Ona ma ręce?
<laughs> Nie.
<laughs> Cześć Pierożku. <laughs> A które chcesz zadanie robić? 3 po 3?
Różne. Siema.
Siemano.
Mam pytanie małe.
Tak?
Bo nagrywamy luźny taki odcinek sobie na nasz kanał na YouTubie.
Bingo.
I potrzebuję z kimś, powiedzmy, wygrać. Zagrać 3 po 3.
Zagrać 3 po 3 i wygrać.
Pierogiem w bingo.
Tak.
No. Wiesz, jaka będzie reklama dla was?
Oczywiście. I dla nas, oczywiście.
No może być.
<laughs> Zagrać ze mną 3 po 3?
Tak?
Dawaj, ale...
A ja zawsze przegrywam.
No
To
No dobra.
to chodzi dla nas, no dawaj.
właśnie to dla nas jest łatwiej, dla nas jest łatwiej wtedy.
Dawaj, 3 po 3. Więc... No dobra, 1-0, dawaj.
Nie no, nie zawsze, nie zawsze.
3 po 3. 3 po 3.
1-0. 1-1 w sensie.
O.
2-1.
Dawaj, 3 po 3.
A.
2, 1. Gramy do 5, żeby nie było. 3 po 3. 2, 2. 3 po 3. 3, 2. 3 po 3. 3 po 3. 4, 2.
A.
3 po 3. No i
No mówię, że ja zawsze w to gówno przegrywam, zawsze.
Ale patrz, generalnie.
teraz o to chodziło.
A kupimy gdzieś pamiątkę za mniej niż 5 zł? Pierogi u was, możemy jednego pieroga kupić.
<laughs>
Ty, co mamy? Gdzie to było?
No 3 po 3.
3 po 3, gdzie to jest? Tutaj.
Wygrałem.
Dobra, patrz, pierwsze mamy zrobione. Chcesz tam z czymś jeszcze pomóc?
O.
Masz zielone włosy może? Przypadkiem?
Nie, czarny.
Czarne, ty, a nie dałoby rady, byś przymalowała?
Zaproś kogoś na szybką randkę. O, Pieróg tyle propozycji już słyszał.
Ta?
Dobra, no to teraz do tańca.
O kurwa.
<laughs>
O, z pierogiem. Pewnie, wczoraj z pingwinami tańczyłam.
No kur... No to patrz tu.
Dobra, no. Ale jak mi puścisz Miki Jagódkę, to jadę z tym.
<laughs> Puścić ci nutkę?
No pewnie.
No to już lecimy, patrz tu. Ja pierdolę.
Zrobić nam dwa zadania.
Ale będziemy ci reklamę robić, nie?
Tylko jakbym miał cię obrócić? Damy radę.
Ty, a ja to bym jeszcze na ręce wziął. A co ci puścić, Kasza?
Daj disco polo jakieś.
Jagódkę.
No.
Zenka.
Zenka? A słuchasz disco polo?
Nie no, co ty.
<laughs> Nie wstydź się. Kacper słucha, nie?
No dobra.
On jest fanem. Zenek Martyniuk.
Król Podlasia.
Dobra, a interesujesz się piłką nożną?
Nie.
Dlaczego?
Bo jestem pierogiem.
A nie chcesz zostawić subskrypcji? Tak,
Ale cię wykorzystamy, jakkolwiek to brzmi.
ale?
Zapytaj, jak dojść na nowy świat, będąc na nowym świecie.
Dobra, ty!
O, to można zapytać.
Ty nie gadaj, tylko tańcz.
No to na ręce.
To, co dałaś mi, daje się we znaki dziś. Ha. Vis-a-vis z tobą czuję się jak VIP, jak po weed albo dwóch zanach. Budzi, budzi, dobry film, a nie buch z rana.
Całą piosenkę,
Chuj drama.
Nie, no chwila może być.
no co ty? Liczy się? Liczy się. A pani się wstydziła.
<laughs>
Dziękujemy ci bardzo.
No, jeszcze możecie zapytać, jak dotrzeć na nowy świat, będąc na nowym świecie.
Nie, nie można tyle zadań z jedną osobą robić.
Dobra.
A ty, jak się nagle zasady?
Nie, nie ma, nie ma.
To nie osoba, to pieróg.
<laughs>
To jest właśnie... A ja mam takie pytanie. Którędy dotrzeć na nowy świat?
Trzeba iść w tamtą stronę.
W tamtą stronę zaliczone jest.
Nie. Nie zaliczam.
No jak nie?
Nie, dobra, ale odhaczaj, to już jest tak, wiesz.
Ja pierdzielę. Taniec, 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 taniec. No, kupa, gdzie to było?
Zatańcz jedzenia mocno.
No tak.
Dobra, już wykorzystaliście na maksa pieroga.
Tutaj na dole. No.
<laughs>
Ale ci pięknie dziękujemy.
Dzięki, pomogłaś dużo, no.
No proszę uprzejmie.
Jesteśmy bliżej 100 złotych teraz.
No. Dobra.
Ale jakby coś, zasubskrybuj kanał Weekendowi, będziesz mogła zobaczyć.
Trzymajcie się.
Dobra, tylko wytnijcie.
No ja się przełamałem.
Panowie, chciałabym doprecyzować, bo nie sądziłam, że będziecie robić takie frajerskie numery. Jedna osoba to jest jedno zadanie.
No dobra, okej, no ale jakie frajerskie po prostu, no.
Cwaniactwo to było.
Przecież gadaliśmy o tym, że 3 po 3.
Ustalałaś zasady.
Nie, no nie sądziłam, że jesteście takimi frajerami.
Ale no przecież, to były takie akurat dwa zadania, które na luzie można było zrobić, no więc. Oczywiście ja wiedziałem o to, że wygram 3 po 3.
Przepraszam, pytanie mam do was. Jak dojdziemy na nowy świat? Dobra, zrobione. To było łatwe. Pani jest na nowym świecie. I zrobić sobie zdjęcie. Cześć, przepraszam, pytanko mamy. Chcesz nam pomóc w bingo? Troszeczkę. Chodzi o to, że możecie nam wymyślić jakieś zadanie proste. To będziemy mieli odhaczone my zadanie. Proste prosimy.
Z tego czy wymyśl?
Nie.
Nie, tylko mamy zadanie. No tak, po prostu, nie wiem, 10 przysiadów. Nie to, żebym ci narzucał, ale...
No to...
Może być 10 przysiadów? Oboje?
Tak.
Dobra, lecimy.
Ja mogę, ja ty
Nie, bo to jest brudno.
Co to, na brudnie jesteśmy.
Lecimy, 10 przysiadów. Raz.
Ale to...
4, 5, 6, 7.
Ale mi nogi bolą po wczoraj.
A jeszcze, kurde, zaraz coś zrobimy za. 5.
No nie, idziemy dalej.
Tak, idziemy dalej?
No, dzięki bardzo.
Dziękujemy wam bardzo. Jakbyście chciały się, możemy was gdzieś tam dodać tak na szybko? Bo to na YouTube by szło. Jakbyście chciały zobaczyć Weekendowi. Weekendowi 11 prawdopodobnie będzie takie...
Mogę zdjęcie?
Czy możecie zdjęcie z nami? Jasne, że tak.
<laughs> Macie drugie zadanie zaliczone.
Ale żeby nie było, że my nie sugerowaliśmy.
Tak, to zrobiliśmy drugie zadanie. Dzięki bardzo, trzymajcie się.
<laughs> Dzięki.
Jak ona wejdzie na kanał i zobaczy, ile subskrypcji, to zdjęcie usunie.
Masz świeże skarpety?
Ja tak. Ty?
Możemy iść zobaczyć suweniry. Gdzie? Kupimy coś za mniej niż 5 zł? Kurde. No nic, to musimy ukraść. To się liczy, nie? Bo jest za mniej niż 5. Musimy iść na szybko do Hermesa, muszę sobie jakąś koszulkę kupić.
To jest Hermes.
Hermes?
Hermes.
A ja właśnie do Hermesa idę, bo na Hermesa mnie nie stać.
Jest, jest.
Spokojnie, babcia.
Nie no, Widać go w tle w ogóle, no.
Jest git? Widać psa? Jest pies, możesz do kamery pokazać.
Dziwnie jakaś tak idziesz i tak pusto jest nagle.
No.
No bo po co tutaj weszliśmy?
No bo tu mogą być suweniry.
Nie wiem, co robić w ogóle. Tak Karol mówi, że jest komunista.
Bo co są?
Suweniry.
Pamiątki.
Ja wiem, że są suweniry.
Okej.
A faulują tutaj, kurwa.
Lapę dupę.
Kurwa, on siedział znudzony, czemu go nie zapytaliśmy?
Co?
Czemu go nie zapytali? A chuj, dobra.
A o co?
No siedział koleś, kurwa. O co, kurwa? O godzinę. Trzeba zwolnić, trzeba zwolnić.
No ale zapytamy, że cykniemy foteczkę, bo jesteśmy fanami.
Tak, no to dawaj, wyciągaj telefon, musimy mieć selfie gotowe.
Dobra. Siema, mogę przeszkodzić na chwilę?
Chyba nie.
Na sekundę? Mogę przeszkodzić? Na pewno?
<laughs> A, okej.
Okej.
<laughs> Jeszcze łatwiej było.
Przecież bym zagadał, chcę pariatka.
<laughs> Bo I have a your big fan.
Chyba że one tak udają. Jak my mamy po francusku udawać.
<laughs> Może to też mają bingo, no.
<laughs> Aha.
Dobra, idziemy robić zdjęcie ze stadionem.
Idziemy.
Będzie mentalnie, będzie tak na psychikę lepiej działało, że jest więcej zrobione.
Tak. Zróbmy tak. Czekaj, 1, 2, 3, 4, 5, będzie 6 i będziemy mieli pewne 10 już. W sensie zdjęcie przy stadionie, kebab, skarpety, TikTok, jeszcze TikTok, chicken banana, kurwa ja.
<laughs>
No mi mózg rozwalił. O, tam są jakieś alternatywki. Patrz.
O, może mają perukę gdzieś przypadkowo. A jak ona ma takie pasemka lekko zielone? Ja pierdolę, zielone włosy, widzę.
No właśnie.
Tutaj macie koleżanka, są zielone włosy.
Są dwa nawet.
Dwa razy, odhaczamy to.
Dobra, odhaczaj.
Żeby nie było syśka.
Gdzie?
Potwierdzasz? Mamy to. Mamy to. Zielone włosy i moi drodzy, od razu przechodzimy do kolejnego zadania. Narodowy, PGE. Piękna panorama ze Starego Miasta. Zróbmy sobie zdjęcie. Ej, zróbmy sobie zdjęcie ze stadionem.
To też selfie?
To selfie chyba, nie? Selfie to zdjęcie jest.
Będzie widać, żeby było w tle widać.
Łap narodówkę. Ja pokażę palcem.
No. Cześć.
Chicken, banana. Mamy to.
Dobra. Siema, przepraszam. Mam sprawę małą. Prowadzimy sobie mały kanał na YouTubie i dzisiaj mamy małe bingo. I potrzebujemy z kimś nagrać TikToka. A widzę, że raczej jesteś takie śmiałe, to nie... nagrasz z nami? Okej, ale potrzebujemy nagrać Chicken Banana. Kojarzysz? TikToka? No, no, no.
Banana! Dobra, no.
Okej? Dobra.
A już? Już?
Dobra, leć dalej!
Nie.
Chicken banana, chicken banana, chicken banana, banana, banana.
Mamy to, mamy to. Dzięki wielkie. Jak chcecie, myślę.
Jak chcecie być oznaczone, to możecie wysłać na kanał Weekendowych swoje niki.
Okej.
To na TikToku, o ile pozwalacie, to wrzucimy to.
Okej.
Dobra.
Dobra, i jak coś, to będziemy oznaczać twoje konto albo oznaczać koleżanki.
Okej.
<laughs> Dzięki.
Dzięki wielkie.
Okej, dzięki, pa.
Bawcie się dobrze, miłego dnia.
Bo to jest podejść do nieznajomej osoby i poprosić o zdjęcie, mówiąc, że jesteś fanem. I nagiąłbym zasady, jakbym podszedł do nich tam i powiedział, że mam takiego samego pieska i czy mogę sobie z nimi fotkę zrobić. Jestem fanem takich.
Bo jestem fanem rasy. No to nie jest nagięcie zasadów, to jest inteligencja.
No to jest takie naginanie troszkę jednak.
No nie!
Bo to ma być, że osobą, że jesteśmy fanem tej osoby, to tak wiesz.
Aha, osoby.
No. My jesteś...
Zaraz psy z ubrankami zaczęły chodzić nagle, te.
No. <laughs> Wszyscy nagle ty. Generalnie ten plac tutaj jest zajebisty do tego.
Tak.
Dobra.
No kurwa, jedzenie zamówiłem z akcentem francuskim. Z palcem w dupce zaraz.
No to i na kebaba można wtedy zamówić, to się połączy.
Kebaba można tak się połączyć. No dobra, idziemy. No tych suwenirów trzeba poszukać na pewno. Trzeba będzie na pewno zaraz po troszeczkę ponamawiać ludzi, żeby poza ten subskrypcję nam zostawili, nie? A obserwacja się nie liczy na Instagramie.
No jak?
Subskrybują Instagrama.
A można, a podlicz, a czekaj. Czy my kogoś już zapytaliśmy, żeby nas subskrybował, czy nie?
Nie, jeszcze nie, jeszcze nie. Wczoraj nam łatwiej szło, nie? Jak byliśmy <clears throat> najedzeni. Jak byliśmy najedzeni, to łatwiej nam szło.
Ale generalnie się zacząłem dobrze czuć. Te aksamitne jajka zadziałały.
<laughs>
<laughs> Faktycznie. Dobrze, że nie odpuściłem, ty.
Aksamitne jajka. Suweniry. Suweniry tam są.
No to idziemy.
Idziemy.
Ja gdzie?
Tam.
A tu... A są, dobra.
Stoiska. Na stoiskach będzie drogo, ale ponegocjujemy troszeczkę.
No trzeba zobaczyć.
Tak zwanym krakowskim targiem. Krakow Targen po niemiecku. Czy kwiatek może być pamiątką?
Pamiętasz, co ci mówiłam? Pamiątka to jest dla mnie coś, co ma napis Warszawa.
Okej. Dzień dobry, proszę pana, mam takie pytanko. Mamy taki challenge i musimy kupić sobie pamiątkę z Warszawy za mniej niż 5 zł albo do 5 zł.
Do 5 zł, pamiątka z Warszawy.
Tak. I coś fajnie jakby był coś symbol z Warszawą.
Będzie problem.
No właśnie, widzimy. <laughs>
Pan zobaczy sobie, nie wiem, te naklejki jakieś tam mniejsze, no takie.
Tutaj?
Powstanie i Warszawa.
O.
Powstanie Warszawskie, to jest pamiątka.
No, jak znalazł.
No to dobra, a można kartą?
No, można tak.
Lecimy, kupujemy.
Szkoda, że usunąłeś to z tym autografem.
Dobra, dziękujemy bardzo.
Potwierdzenie?
Nie, nie trzeba. A interesuje się pan piłką nożną?
No, słabo.
Słabo. Ogląda pan YouTube'a?
No, jak każdy chyba teraz, nie?
Tak jakby pan chciał, to może pan zasubskrybować nasz kanał Weekendowi 11. Wtedy też nam pomoże pan z zadaniem. Musimy 10 osób namówić.
Dobra, jeszcze raz jak?
Weekendowi 11.
Weekendowi 11, dobra, zaraz kliknę.
Dobra. Dziękujemy bardzo.
Dobra, dzięki.
Dzięki.
Jak coś, to będziemy mieli tu potwierdzenie, że pan kliknął.
Odhaczasz?
Jak widać, pamiątka kupiona za mniej niż 5 zł. Jest pamiątka Powstanie Warszawskie, także historia Polski.
Co tam mamy, Kasperku, dalej? Ale nam idzie dobrze, o Jezus. Subskrypcję teraz trzeba. Tak swoją drogą. 5 zł. Naklejka.
Żeby być fanem.
Zapisu tego nie było. Akcent francuski. <clears throat>
Ale nie płacę!
Jak chcesz zdjęcie z nami, to 10 zł. <laughs> Niżej nie zejdę. Halo, Adyszka?
No ale to przecież mogłeś, ale mogłeś...
Co?
Teraz mogłeś z nim zdjęcie zrobić, przecież nie płacilibyśmy.
No ale przecież nie musimy mieć zdjęcia.
Jak? Poproś do nieznanej osoby i poproś zdjęcie, mówiąc, że jesteś fanem.
No ale nie jestem fanem. Nie, no czy mi się z osobą? No dobra, idziemy dalej. <clears throat> No trzeba tu, tak, tu się najwięcej dzieje.
No.
Jest najłatwiej tutaj się pokręcić. Jezu, jestem fanem tej pani.
To był naj... Cykniesz tą fotkę jak coś.
Dobry. A możemy sobie zrobić zdjęcie z panią? Jesteśmy fanami.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo, miłego dnia życzymy.
Ale tu idzie, ty!
Pokaż, co tu mamy. No ja już kurwa jestem rozkręcony. No to tylko, to trzeba doliczyć jako punkt. Bo skarpetami się na sam koniec zamienimy.
No już mamy stówę, no. To ja ci mogę powiedzieć.
<clears throat> No jesteś biedniejsza o 100 zł, co ci powiem.
Trzeba pomyśleć. Co? No nie, no ja będę musiał tą szybko randkę zrobić. Myślę, kurczę, jak. Ale zrobię.
Z kwiatka, będzie łatwiej.
Tam będę jak ten, jak ci cyganie we Wrocławiu, kurwa. Pani róże chce?
Jeszcze kurwa masz takie, no.
No, no ja tutaj widzisz. To żółty to...
To kup tulipana. Żółte tulipany.
No nie no.
Musimy, ale teraz żeby nie było.
To nie jest to.
Podaj taką takiej definicję, taki minimum.
Definicję. To ma wyglądać.
Żeby nie było, że jesteśmy frajerzy.
No.
Więksi niż jesteśmy.
No ale tu się liczy wasza kreatywność.
Ja mam pomysł. Kup kurwa dwie puszki Coca-Coli, kup kwiatka i podejdź i powiedz, że chciałbyś zaprosić panią na szybką randkę, żeby się napiła Coca-Colki. No to chodźmy do Żabki.
Zostaw. No.
Kupisz sobie tą Coca-Colkę, a ja w tym czasie zamówię hot doga, kurwa, po francusku.
Dobra.
<laughs> A zbieg okoliczności. Dobry? Nie mam. I małego hot doga z musztardą.
Parówka kabanos czy bekon ser?
Parówka. Dobra. Szukamy potencjalnych subskrybentów. Aczkolwiek subskrypcje pod stadionem to by było coś. Ale...
Do Łazienkowskiej?
Aha. No i dotarliśmy na stadion, ale niestety zabrakło nam czasu i być może też trochę odwagi, ale dalej, wszystkiego dalej się dowiecie. Niestety czas minął, ale udało nam się wygrać stówkę. Zrobiliśmy większość zadań. Nie wiem, czy powiedziałem na samym początku, chyba nie powiedziałem, że te zadania na samym dole były punktowane razy dwa, więc
Naszym celem generalnie było 12.
naszym celem było minimum 12, żebyśmy wygrali stówkę. Także udało nam się zrobić to, co widzieliście na filmie. Niestety nie udało nam się namówić 10 osób do subskrybowania. Ludzie nie za bardzo chcieli z nami rozmawiać.
Niepotrzebnie pokazywaliśmy mięśnie. Kasper bez koszulki chodził, nagrywał. Nie, no, oczywiście żartujemy, ale to nie jest to łatwe. Na pewno jest to nasz taki pierwszy raz. Następnym razem postaramy się zrobić to dużo lepiej, żeby całą planszę wypełnić. A Sylwia postara się zrobić tam troszkę bardziej trudniejsze na pewno.
Ewentualnie...
Byliśmy cwaniakami, taktyka, poszliśmy punktami razy dwa i tym nadrobiliśmy.
Ale uważam, że...
Generalnie moglibyśmy zamienić się skarpetkami, ale Syra mu tak daje, że nie będę ryzykował.
Ja uważam, że i tak zrobiliśmy takie zadania, o których bym nie twierdził, że może być mega ciężko, a zrobiliśmy na luzie.
Także
Więc tyle o nas.
dajcie nam znać w komentarzach, jak wam się podobało, czy taki content wam odpowiada, a jak nie, to i tak będziemy kręcić. Klasycznie zachęcamy was do subskrypcji, do lajkowania, do komentowania i widzimy się w następnych odcinkach.
Wyczekujcie
Pewnie byle do 10 takie bingo będzie sporadycznie wpadało. Siemano.
na naszych wyjazdach.